Dobra, te filmiki miały być nie aż tak bardzo gadane, ale są takie rzeczy organizacyjne, które chciałabym na początku, żebyś poznała. Więc tak, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak to wygląda, kiedy chcesz umówić się na sesję zdjęciową. Jak to wygląda przed, w trakcie i po. Więc na początek, jeżeli piszesz do mnie i chcesz się umówić na sesję zdjęciową, bo tu mam coś krzywo, chyba już jesteśmy prosto. Chcesz się umówić na sesję zdjęciową i piszesz do mnie, czy to na Instagramie, na Facebooku, czy kontaktujesz się przez maila, dzwonisz do mnie, obojętne, po prostu chcesz się umówić, to ja Cię po pierwsze poproszę o Twoje aktualne zdjęcie oraz oczywiście o Twoje social media, więc to już sobie gdzieś tam poznajduję. I dlaczego? Przed sesją zdjęciową, jak już rozmawiamy, że chciałabyś taką i mniej więcej wiem, jaka będzie lokalizacja i styl tej sesji zdjęciowej, to ja muszę dopasować stylizację do Ciebie. Bo na przykład taka stylizacja nie będzie pasować do każdej kobiety. Zaraz pokażę Ci również przykłady, jak to wygląda, jak ja je do Ciebie dopasowuję i na jakiej podstawie. Więc przed sesją ja Cię proszę o zrobienie sobie aktualnego zdjęcia, najlepiej do światła dziennego, takiego czystego, słonecznego, ciepłego światła, bo z takim głównie również pracuję. A po co mi ono jest? <laughs> Już Ci mówię. Jest mi ono potrzebne po to, żebym widziała po pierwsze, jaki masz aktualny kolor włosów, bo to jest bardzo ważne. A wiem, jak kobiety bardzo lubią zmieniać te kolory włosów, zmieniają się odcienie, chodzą do fryzjerów, więc fryzura to jest drugorzędna rzecz, ale jednak ten kolor włosów, który masz aktualnie, chciałabym zobaczyć. To znaczy przez telefon to i tak będzie przekłamane delikatnie, ale chodzi mi o taką podstawę. Czy na przykład jesteś chłodną blondynką, ciepłą blondynką, czy szatynką, czy brunetką, jaki odcień tych włosów, jakie refleksy masz. No po prostu, żeby wiedzieć tutaj ogólnie z całej Twojej twarzy, jak to wszystko ze sobą współgra. I na przykład ważne jest dla mnie też, jaki masz odcień skóry. Czy na przykład jesteś tonem ciepłym, zimnym, masz pigment różowy czy żółty, bo to wszystko gdzieś tam ze sobą współgra, żeby ta sesja zdjęciowa wyszła dobrze, żeby ta stylizacja, którą ja dla Ciebie przygotuję, była jednak dopasowana pod Twoją karnację. Trzecią taką rzeczą, na którą ja zwracam uwagę, to są Twoje oczy. I bardziej chodzi tutaj nie o ich wielkość czy umalowanie, tylko chodzi mi o ich kolor.
Bo oczy, cera i włosy to są takie nasze trio, które bardzo przeważa nad tym, jak my wyglądamy. Więc w momencie, kiedy ja Cię proszę o aktualne zdjęcie, to no po to właśnie, że chcę zobaczyć, jak wyglądasz teraz, żeby móc dopasować do Ciebie stylizację. Dopasować jej odcienie, tony, tak idealnie właśnie pod to, żeby Tobie pasowało. Żeby nic się na przykład z Tobą nie zlewało na tej sesji zdjęciowej, żeby po prostu było widać te odcięcia między ciuchami i całą stylizacją a Tobą, ale też, żeby ona Cię tak bardzo nie przytłoczyła. Żeby to nie była taka sytuacja, gdzie te kolory są totalnie jaskrawe, takie szalone, że po prostu widać tylko te kolory, a Ty masz bardzo delikatną urodę i na przykład masz ton skóry taki chłodniejszy, jesteś, wiesz, bardziej takim jasnym odcieniem, masz jasne włosy, takie bardzo, bardzo jasne i gdzieś tam Ty byś zginęła w tej stylizacji i to nie wyglądałoby aż tak dobrze, jakbyśmy tego chciały. Więc po to właśnie proszę Cię o Twoje aktualne zdjęcie. Później gdzieś tam oczywiście też tak troszkę Cię stalkuję <laughs> i chodzi mi o to, że nie w złym znaczeniu, tylko chcę zobaczyć właśnie na przykład Twoje social media, jakie do tej pory sesje miałaś, w jakich kolorach, tak po prostu też troszkę na potrzeby inspiracji, żeby ta sesja była zgodna z Tobą. Żeby to nie było tak, bo ja oczywiście też tak mogę zrobić, że słuchaj, wbiję Cię w taką i taką stylizację, ta stylizacja będzie pasować, no ale na przykład Ty się będziesz źle w niej czuła, bo no nie wiem, nienawidzisz pomarańczowego albo nienawidzisz czerwonego, a ja wiem, że będzie Ci pasował i no nie chcę takiej sytuacji, że ja Cię będę do czegoś zmuszać, bo jednak no ta sesja to ma być dla Ciebie, te kolory mają podbijać Twoją urodę, a nie tworzyć taką sytuację, że Tobie coś po prostu nie gra i bardzo źle się czujesz, no bo to jednak nie o to chodzi. Teraz chciałabym Ci pokazać parę takich przykładów właśnie z sesji zdjęciowych i dlaczego te stylizacje zostały dobrane do tej, a nie innej osoby. Bo no tak jak już Ci mówiłam, na podstawie tego Twojego trio wyglądowego, to ja dobieram właśnie kolory, odcienie i tony tych stylizacji, tak żeby one idealnie do Ciebie pasowały. I teraz tutaj możesz właśnie sobie zobaczyć. Dobra, ja sobie tutaj właśnie na potrzeby tego filmiku wyświetliłam zdjęcia, które będziemy sobie omawiać i powiem Ci, dlaczego takie, a nie inne kolory i takie, a nie inne stylizacje. Więc tak, tutaj na tym pierwszym zdjęciu mamy Martynę i dlaczego takie kolory? Bo Martyna przecież jest szatynką, no nie? Ale jest bardzo jasną szatynką i ma taki żółtawy odcień skóry, taki podton swojej skóry, że jest bardziej ciepła. Więc tymi kolorami i tą stylizacją Chciałam jak najbardziej podbić tą jej urodę, a nie gdzieś tam jednak ją przytłoczyć, bo w momencie, kiedy na przykład te ciuchy byłyby w stonowanych kolorach, czyli na przykład ten zielony nie byłby takim jasnym, żywym zielonym, to tutaj by nam się troszkę jednak zlewało, no po prostu byłoby nudno, nic by się nie działo. Takim ciekawym dodatkiem jest również ta koszula, która, tak jak widzisz, ma taki ciepły odcień. To jest taki właśnie bardzo ciepły odcień, ona nie jest stonowana, bo jednak ma te elementy takich mocnych kolorów, jakim jest właśnie różowy. I dzięki temu stworzyłyśmy taką stylizację, która podbija tą jej urodę. To jest taka bardzo ciepła stylizacja, to jest taka współgrająca z jej urodą stylizacja, ponieważ Martyna jest szatynką o ciemnych brązowych oczach, ale jej skóra jest również ciepła, ale jaśniejsza. Więc dzięki temu nic nam się tutaj ze sobą nie zlewa, a bardziej się wybija. Włosy wybijają oczy i wybijają same siebie jakby na podstawie tej stylizacji, a ta stylizacja jest po prostu dodatkiem. Ona nie jest taka, że zwraca uwagę tylko na siebie, tylko one jakby podbijają się wzajemnie. Kolejnym przykładem mamy właśnie tutaj Roxanę, która po prostu dla mnie to jest <laughs> chyba moja jedna z ulubionych sesji zdjęciowych, bo jest totalnie szalona. I tutaj miałyśmy oczywiście, tak jak widzisz, starałyśmy się trzymać bardziej takich kolorów blisko siebie. I tutaj to było troszkę na podstawie jednej z zasad łączenia kolorów, czyli trójkąta równoramiennego. Tutaj wykorzystałyśmy sobie pomarańczowy, dwa odcienie pomarańczowego, czerwony i z drugiej strony koła barw wykorzystałyśmy sobie taki niebieski, turkusowy taki kolor, żeby był on podbiciem. Tutaj jako dodatek miałyśmy również żółte okulary, które są gdzieś tam takim fajnym elementem tutaj od góry. I dlaczego takie kolory? W momencie, kiedy mamy właśnie połączenie takich kolorów, to wszystko po pierwsze ze sobą gra, a po drugie Roxana jest jasną blondynką o jasnej cerze. To jest taka typowa uroda właśnie blondynki, że ma jasne włosy i jasną cerę.
No i w tym momencie nie chciałam stworzyć takiej sytuacji, gdzie, tak jak już mówiłam wcześniej, byłoby to po prostu takie zlewające się ze sobą. Tutaj bardziej zależało mi na tym, żeby był jakiś ten jeden mocny akcent. To takie kopnięcie jednak koloru, że nie odwracasz uwagi, to jest najważniejsze, nie odwracasz uwagi od twarzy, bo mamy tutaj ten element żółtych okularów, ale nie odwracasz uwagi od twarzy i od włosów i od całej w ogóle sylwetki, tylko bardziej to podbijasz. I tutaj właśnie dzięki temu, że miałyśmy stylizację spod spodu, czyli takie 60% tej stylizacji było pomarańczowe, gra ze sobą. Dobrym dodatkiem, który znajduje się właśnie blisko na kole kolorów do pomarańczowego, jest czerwony. I tutaj ten czerwony też jest właśnie w takim cieplejszym odcieniu. Ta kurtka jest w takim cieplejszym odcieniu, że ona nie odwraca uwagi od całej stylizacji. Ona z tym jest, bo mają podobne odcienie i takie właśnie podtony, że one są ciepłe. Takim idealnym dodatkiem, którego nie mogłam sobie odpuścić, to są oczywiście te buty, bo to już jest takie moje, że ja uwielbiam po prostu połączenia trzech, czterech kolorów takich kontrastowych ze sobą. No ale tutaj na przykład właśnie te buty zagrały nam idealnie z niebem. Więc tutaj widzisz, wszystko jest tak ze sobą połączone, że znowu nie odwraca uwagi od Ciebie. I właśnie o to chodzi w takich zdjęciach, żeby te kolory były dla Ciebie, a nie Ty dla kolorów. Żeby one były jednak takie grające z Tobą, pasujące do Ciebie, ale jednak inne niż dotychczas nosiłaś. I sama widzisz, to nie musi na sesjach zdjęciowych być monochromatycznie, czyli że na przykład jeden kolor i kilka odcieni tego koloru. Tutaj możesz się naprawdę bawić kolorami, fasonami, wszystkim, no bo to jednak jest sesja zdjęciowa, która ma być po prostu zabawą. Pamiętaj, że kolory nie zawsze muszą być takie szalone, takie wiesz, nie wiadomo co to z tymi kolorami i tylko te kolory i takie jaskrawe i jasne. To też nie o to chodzi, bo no nie każdemu takie jaskrawe kolory będą pasować. I tutaj jednym z takich przykładów jest właśnie Sabina, gdzie no Sabina widzisz, że ma ciemne brązowe włosy, ale ma jasno-niebieskie oczy. I w tym momencie, jakbyśmy sobie tutaj ubrały na przykład sukienkę o jaśniejszym odcieniu różowego, czyli na przykład zostałby dodany biały pigment do tego, to w tym momencie wszystko by nam się zlało. Jakby widać by było, że jest jakiś różowy makijaż, widać by było, że są włosy, ale tutaj wszystko by było płaskie. I tego staramy się właśnie uniknąć, żeby to nie było płaskie, żeby jednak gdzieś tam było widać Twoje oczy, które się wybijają na tle tego, Twoje włosy, Twoją cerę i wszystko po prostu to, co tworzy Ciebie, wybijało się na tle stylizacji. Bo tak jak mówię, no ta stylizacja ma być dla Ciebie, a nie na odwrót. I tutaj właśnie wykorzystałyśmy sobie jako tło taką fioletową zasłonę.
która łączy się nam z tym różowym. One mają podobne odcienie, bo mają i podtony, bo mają dodane troszkę czarnego, czyli one nie są takie jaskrawe, one są takie stonowane bardziej i dzięki temu grają ze sobą, bo są gdzieś tam podobne do siebie. I w tym momencie, ubierając taką sukienkę, to ta sukienka podbija kolor włosów i nie odwraca uwagi od oczu, bo na tym nam najbardziej zależało, żeby te oczy i te włosy i ta twarz wybijały się po prostu, żeby one były tak, na takim pierwszym planie, a ta sukienka jednak z tym tłem były takim dodatkiem. Ok, tutaj już mamy taką totalnie dla mnie ulubioną sytuację, bo mamy ciepłe odcienie i <laughs> mamy połączenia tak jak naprawdę trzy tych odcieni. No i tutaj, tak jak widzisz, tło mamy żółte, ale ciepłe. Koszulka jest pomarańczowa, ale ciepła. I sukienka tak samo. Jest w takim samym odcieniu, jakby ciepłości, <laughs> takim samym podtonem, że gdzieś tam ma ten element ciepłego w sobie, więc one się znajdują naprzeciwko siebie. To jest taki właśnie kontrast, to jest takie podbicie, że ta pomarańczowa bluzka podbija sukienkę i na odwrót. I one się po prostu ze sobą łączą na podstawie kontrastu, na tej harmonii kontrastu i harmonii właśnie takiej na kole barw, że nam to pomaga. Że to nie przytłacza, tylko właśnie nam pomaga. I tutaj makijaż również był zrobiony pod koszulkę, bo jednak gdzieś tam staraj się ten makijaż, żeby nie był taki od czapy, że jak już, wiesz, chcesz łączyć kolory i w ogóle, to żeby na przykład jakiś element był powiązany albo z Twoją stylizacją, a najlepiej to ze stylizacją i z Twoimi oczami. I tutaj też odsyłam Cię właśnie do poprzedniego filmiku, w którym mówię, jak łączyć te kolory na podstawie koła barw. To jest bardzo pomocne, mi to już się po prostu wyryło w głowie, więc mogę sama Ci bardzo polecać, że to pomaga. Bo w momencie, kiedy zrozumiesz te zasady łączenia kolorów i będziesz się ich trzymać i stosować, to sama zobaczysz, że po prostu dobieranie do siebie stylizacji już nie jest takie ciężkie. I tutaj w przypadku właśnie Wiktorii znalazłyśmy sobie takie miejsce, gdzie tego żółtego było bardzo dużo. Więc to była dla mnie idealna sytuacja, bo jest czyste tło, jasne, w idealnym po prostu odcieniu. I to wszystko ze sobą gra. Wiktoria miała właśnie taki kolor włosów blond, ale troszkę ciemniejszy, ale bardzo jasną cerę. I tutaj mamy też, że tak powiem, troszkę idealną, ale nie idealną sytuację do tego, żeby wymyślić stylizację, Ponieważ te kolory są ciepłe, ale w momencie, kiedy one by były odrobinę jaśniejsze, czyli jakbyśmy do tego dodali sobie na przykład jaśniejszą bluzkę albo jaśniejszą sukienkę, to w tym momencie to by był taki przecinek, że mielibyśmy twarz, mielibyśmy koszulkę i mielibyśmy jasną sukienkę. I tutaj byłby przecinek po prostu takiego ciemniejszego koloru, a tu wszystko by było takie samo. I takich sytuacji właśnie staramy się unikać, żeby jednak nie robić z siebie takiego przecinka kolorowego. Nie wiem, <laughs> jak to dokładnie wytłumaczyć, ale chodzi mi o to, żebyś tymi kolorami nie zaburzała tego, że tutaj na przykład byłabyś jasna, tutaj coś ciemnego się zadzieje i tu znowu jasno. I w tym momencie ty jesteś po prostu cała zlana i jesteś jedną po prostu czystą stroną, na której no, nie widzisz po prostu tych konturów. Żeby jednak starać się tymi kolorami sobie pomagać. Bo naprawdę jest tyle odcieni jednego koloru, tyle tonów jednego koloru, że tylko po prostu, wiesz, stanąć gdzieś w sklepie i popatrzeć na to i porównać sobie ze sobą różne na przykład ten sam kolor, ale inny odcień, ten sam kolor, ale inny ton i już wtedy sama zobaczysz, co na przykład bardziej do Ciebie pasuje, bo to bardzo widać. I na świecie, wiesz, nie mamy tylko tych podstawowych kolorów, są ich różne odcienie, podtony i tony i wszystko, że każdy może naprawdę znaleźć coś dla siebie i pod swój typ urody. Więc tak, wszystko właśnie zależy od tego, jaki tak naprawdę efekt chcemy osiągnąć. Czy na przykład przyjdziesz do mnie i powiesz, że słuchaj, ja bym chciała taką chłodniejszą sesję zdjęciową, ale w kolorze. No to wtedy to już jest dla mnie znak, żeby jednak te kolory dobierać w taki sposób, żeby w tej postprodukcji one były chłodniejsze. To znaczy chodzi mi o to, że nie będziemy sobie wybierać na przykład takich jaskrawych kolorów, takich cieplejszych, tylko właśnie będziemy szły sobie na przykład w jakieś niebieskie, dopasowane pod Twój typ urody. To wszystko właśnie zależy od tego tak naprawdę, jaki efekt chcemy osiągnąć i od tego, na czym Tobie zależy. Bo dlatego ja właśnie z Tobą tyle rozmawiam i chcę się dowiedzieć, żeby jednak mieć nad czym pracować, żeby jednak te stylizacje były dopasowane pod Ciebie, a nie tylko pode mnie. Jakby przychodzisz do mnie wiedząc, jakie sesje wykonuję, ale to nadal nie jest sesja dla mnie, tylko dla Ciebie. Ja jestem tutaj i mam pełną garderobę ciuchów dla Ciebie, żebyś miała właśnie w czym wybierać. Tutaj staram się, żeby był każdy kolor tęczy, każdy kolor, który sobie wymarzysz.
I żebyśmy mogły to jednak dopasować do Ciebie, do efektu, jaki chcesz osiągnąć, no bo na tym mi najbardziej zależy. Te zdjęcia, które Ci przed chwilą pokazałam, to są tylko przykłady. Jakby ja te stylizacje co chwilę zmieniam, zmieni się jedna rzecz, jedną koszulkę zamienisz i to już jest inny całkowicie efekt. Więc tutaj też nie mogę zagwarantować Ci, że na przykład jak coś zobaczysz, to będzie to idealnie współgrało z Tobą i z Twoim typem urody. Bo jednak no, gdzieś tam te kolory są, ale to trzeba bardzo patrzeć na to, żeby dopasować to po prostu pod swój typ urody, a nie brać wszystko jak popadnie, bo kolorami jednak można zrobić sobie krzywdę. I tutaj <laughs> chodzi mi o to, żeby po prostu się skrzywdzić tym, jak się wygląda. Ale gwarantuję Ci, i to tutaj masz moje słowo, że w momencie, kiedy już znajdziesz te swoje tony i odcienie tych kolorów, to można łączyć ze sobą naprawdę wszystko. Po prostu każdy kolor, który sobie zamarzysz, każdy, który przede wszystkim masz w swojej szafie, możesz z czymś połączyć. Zawsze coś się da zrobić i nie musisz trzymać się utartych schematów, że na przykład wymyśliłaś sobie, że ta koszulka z tymi spodniami ładnie wygląda i po prostu co miesiąc tłuczesz tą jedną stylizację. Nie popełniaj mojego błędu. Ja tak zrobiłam, że miałam na przykład 4 różne stylizacje i wiedziałam, że ta bluzka do tych spodni, ta sukienka do tych rajstop i po prostu tylko to i nic nie zmieniam, bo boję się, że coś mi nie będzie pasować. No i tutaj z odpowiedzią przychodzi właśnie koło barw i te zasady łączenia tych kolorów, te harmonie, które mamy. Jak nawet rozejrzysz się w przyrodzie, to sama zobaczysz, ile tam jest podpowiedzi. Ostatnio widziałam też taki piękny obrazek z przyrody, że było pole rzepaku, wcześniej był zieloniutki, po prostu taki piękny trawnik i czyste niebieskie niebo. No i mamy przykład z przyrody, 3 kolory w takich odcieniach i nic tylko po prostu zapożyczać to z przyrody i szukać takich ciuchów i ubierać się w nie. Więc naprawdę świat kolorów nie ma żadnych ograniczeń. Możesz łączyć ze sobą kolory. Po to właśnie są te zasady harmonii, łączenia ich ze sobą, po to mamy właśnie to koło barw, które nam pomaga. Właśnie po to, żeby no nie męczyć się, nie zastanawiać się cały czas co do czego, czy to mogę z tym, czy nie mogę, czy raczej nie. Wszystko możesz ze sobą. <laughs> Tylko w odpowiednich odcieniach i tonach. I sama zobaczysz, że jak gdzieś tam zainteresujesz się tym kołem barw, a później staniesz przed swoją szafą i zobaczysz te ciuchy i na przykład znajdziesz sobie Sukienkę, którą nie nosiłaś, bo nie miałaś gdzie, bo nie wiedziałaś, z czym połączyć, to po pierwsze zawsze jest gdzie. <laughs> To nie ma tak, że czegoś nie możesz gdzieś ubrać, bo co, kto ci nie pozwoli, kto ci okrzyczy. <laughs> Jakby jesteś dorosła, możesz robić co chcesz, a nawet jeszcze, jeżeli jeszcze nie masz 18 lat, to nadal możesz ubierać się tak jak chcesz, z zachowaniem pewnych zasad. A po drugie, kto ci zabroni łączyć kolory? Jeżeli załapiesz już łączenie tych kolorów ze sobą względem właśnie tych zasad harmonii i względem koła barw, które gwarantuję Ci, że wyryje Ci się w głowie, <laughs> że już po prostu będziesz patrzeć na ciuchy i już będziesz wiedzieć, że o, mam takie spodnie w szafie, to ja je sobie ubiorę do tego i tego i wezmę do tego jeszcze na przykład taki i taki dodatek. Bo to też jest fajne, że jak na przykład mamy stylizację dwukolorową, to podbijamy sobie dodatkami. Że to nie zawsze musi być tak, że Twoja stylizacja musi być Bóg wie jak kolorowa i tylko tego się trzymamy, że nic więcej nie możemy dodać. Właśnie w zabawie kolorami jest to fajne, że dodatkami też sobie podbijamy. Czy na przykład masz niebieską torebkę i ubierzesz sobie do tego pomarańczową spódnicę i na przykład niebieską bluzkę. No i w tym momencie już tworzymy sobie takie połączenia kolorów, takie kombo, gdzie możemy się tym bawić. I tutaj naprawdę nie ma ograniczeń, są pewne zasady, ale te zasady to nie są takie, że broń Boże nie może ich łamać, bo jednak no, na tym też nam zależy, żeby gdzieś tam trzymać się tych podstaw, ale do odważnych świat należy. Więc miłej zabawy, życzę Ci bardzo dużo, wiesz, gdzieś tam zabawy z tymi kolorami, łącz je, baw się tym i po prostu ubieraj się kolorowo. I pamiętaj, żeby nie trzymać się cały czas jednych utartych schematów, tylko kombinuj, baw się, spróbuj coś z czymś innym, baw się tym. Po prostu niech to będzie dla Ciebie zabawa, niech to nie będzie katorga, że Ty stoisz przed szafą i nie wiesz, co ze sobą połączyć, tylko że po prostu staniesz, złapiesz to, to i to i to już fajnie wygląda, bo już będziesz znała te zasady, będziesz wiedziała, jak co łączyć. No tutaj też zawsze możesz sobie wrócić do tych przykładów, które Ci pokazałam. I dobieraj gdzieś tam to też pod właśnie swój typ urody, pod swoje oczy, włosy, ton swojej skóry. I to wszystko gdzieś tam sama zobaczysz, że przyniesie korzyści. Będziesz wiedziała, jak już coś ze sobą łączyć, będziesz wiedziała, w czym dobrze wyglądasz. I idź dalej w to. I jakby zawsze będę mówić, że idź dalej w to, idź dalej w kolory i baw się po prostu tymi kolorami. A my widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Do zobaczenia!